To jeszcze na koniec chciałem zapytać o regulację usług rynku, rynku prawnego. Takie pomysły są w resorcie. Jakie są powody?
To jest bardzo ciekawy i, i, i wieloaspektowy problem. Z jednej strony, bo, bo, bo pretekstem do tego były, zresztą to nie jest nie pierwszy projekt. Ministerstwo Sprawiedliwości od bardzo wielu lat wraca do problemu uregulowania rynku prawnego, usług prawnych. Chodzi o to, że na rynku działają firmy odszkodowawcze, które oferują usługi prawne dla obywateli. Firmy, nad którymi nie ma kontroli. Usługi prawne poddawane są, obsługa prawna daleko idącej kontroli. Samorządów przede wszystkim, samorządów prawniczych. Polega to na, nie wiem, obowiązującym systemie sądownictwa dyscyplinarnego. Chodzi o jakość usług prawnych, które są obywatelom oferowane i bezpieczeństwo prawne. Chodzi również o jakieś no, kontrolę nad, nad, nie wiem, też cenami takich usług. Z drugiej strony na szali mamy kwestię no, wolności gospodarczej i wolności podejmowania.
No rynkowe, tak? No bo <clears throat> regulacja, regulacja jest przeciwnikiem, jakby przeciwieństwem deregulacji, czyli potanienia usług na ogół.
Tak, tak. Absolutnie. Wol, właśnie, tak jest. I, tak jest. Natomiast w tym wypadku dla nas pierwszorzędnym, pierwszorzędną wartością jest y, zapewnienie jakości y, usług prawnych i bezpieczeństwa obywatela. Mówimy o obywatelach, którzy się znajdują w trudnej sytuacji, y, bo, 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 bo wtedy obywatel szuka po- pomocy prawnej. Y, on nie może być wykorzystywany przez prawników, którzy nie mają uprawnień, y, którzy, y, których, których jakości nie jesteśmy w stanie w żaden sposób sprawdzić.
Ale jakby...
I to są, to, i tutaj mamy na, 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 na szali te dwie wartości. Mm. Przeprowadziliśmy bardzo dużą debatę na ten temat w Ministerstwie Sprawiedliwości, gdzie zaprosiliśmy różne środowiska i środowiska y, samorządowe, ale również środowiska firm, które zajmują się y, y, odszkodowaniami.
No bo rozumiem, że to chodzi na przykład o kancelarie odszkodowawcze, tak? Albo czasami firmy, które się nazywają instytutami, albo...
Chodzi o kancelarie odszkodowawcze. Tak, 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 tak. Dokładnie. No, w różny sposób się nazywają, tak, sugerując obywatelom, że, że są w stanie zapewnić im obsługę prawną, pomoc prawną i obsługę prawną.
A tak naprawdę działają w ten sam sposób, tak? A to kiedy poznamy projekt? Jakie mogą być główne założenia?
Mam nadzieję, że w połowie przyszłego roku będziemy mieć, będziemy mieć założenia tego projektu. To jest, to jest nie tylko problem Ministerstwa Sprawiedliwości, to jest problem międzyresortowy. My się zajmujemy pomocą prawną i regulacją usług prawnych, ale przecież kwestia wolności gospodarczej to, to, to już nie my, więc to jest, to wymaga międzyresortowych ustaleń. No zabieramy się, to, to jest kolejna rzecz bardzo trudna, którą, którą, do której wracamy i, do, i za którą się zabieramy, ale myślę, że bardzo istotna.
Powiedziała Maria Ejchart, wiceminister sprawiedliwości. Dziękuję bardzo za wizytę w Sygnałach Dnia.
Bardzo dziękuję.